Fabulous wings.
Hej, słoneczki, a to jest Brawl Stars znowu. Dzisiaj wbijamy sobie cały karnet zadymiarski. Brakuje mi, można mówić, że 6 leveli. Ja czekam, aż będę miał kita. Jeszcze w tym karnecie chyba nie będę miał. Ale legendarny Star Drop na pewno będzie. Więc dobra, zostawiam misję. Tutaj z Charlie. Muszę pokonać kilku przeciwników. Ja to wykorzystam na ucieczka z trofeum. No i w sumie chyba na tym trybie będziemy sobie to wbijać. Dobra, lecimy sobie. Wczoraj było trochę głośno, mam nadzieję, że nie było. Ale u mnie było głośno. Dobra. Edgar, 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 Edgar. Dobra, już mamy jeden pucharek. Więc jak teraz byśmy odpadli, to byśmy mieli ten pucharek. Ej, w sumie już jednego przeciwnika zabiliśmy. Teraz Daryl, Daryl! Właśnie, bo tu będę miał też 100 star dropów. Star dropów. Znaczy się. Dobra, Daryl! Jest, dobra, zabiłem Daryla. Jeszcze ty, chodź tu. Albo dobra. Ja najpierw sobie zrobię Power Cubesa, bo mi się chce. I właśnie teraz, chodź tu mały. Mam już 8 pucharków. Chodź tu. Chodź tu. I teraz ciebie zabiję. Ból. Jest. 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 Zrobione. U, jeszcze błyskotki. Dziękuję. Dziękuję. Ile już mam monet?
Czy ja zaraz będę mógł kupić hiperdoładowanie komuś? Pokaż. Kogo mam na maksie, ale nie mam hiperdoładowania. Dobra. Miko ma hipercharge'a, ale nie. Kruka. Kruka to mi się nawet nie chce ulepszać. Dobra. 6 leveli. To nie będzie ciężkie. Czekaj, ja będę miał po 100? Dobra, widzimy się, jak będę miał już 47 poziom. Tak, 47 poziom. I dobra, co będę miał z Star Dropa? Epicki, co będę miał? Dobra. Lecę dalej. Albo dobra. Do 46, bo ja nie dam rady do tego sam dać radę. Dobra, widzimy się zaraz. Dobra. Postanowiłem, ludzie, że ten film już jest taki krótki. Już jest ten film taki króciutki. Leon. Ty masz nick Leon? Nie mam. Nick Oliwier. Dobra, <gasps> zabraliśmy już im tyle. Lecimy sobie. Ta, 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 ti, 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 ti. Dobra. I my mamy procent. O Jezu, już myślałem, że mamy mniej. Gdzie z ulcikiem? Tak, tak, miejsce, tak, tak. Krzaki to jest miejsce do odpoczynku. Ale kto powiedział, że dla waszego odpoczynku? Może nie zauważą. Skąd ty wiedziałeś o tym? Skąd? Dobra, i teraz. Siup, ben. Jest, dobra. Robimy to. Lecimy. Robimy to.
Dobra. Dobra. Zrobiłem dwie misje, że mam już 700. A i tak mało brakuje już. Czyli jaka misja? Wygraj na pewno nie. Gorącej strefy nie wygram, nie, nie. Trzy gry? Dobra. Trzy gry. Dobra. To łatwo. O, jeszcze Star Drop. Babo. 5, 4, 3, 2, 1. I czy to już jest to? To musi być. Czy to jest już to? Jest akurat. Dobra. Kredyty. Kredyty. Jeszcze skin do Shelly. Wow. Fajnie. Pokaż skina do Shelly. Pokaż. Uuu, ej, ładny. Ej, ładny. Dobra. W tym filmie to było na tyle. Jeszcze później będzie film. Muszę odpocząć i widzimy się później. Pa!